A dzisiaj przez stopy będziemy trafiać do serca. I w ogóle jest to niezwykła rzecz, chyba takie jedyne wydarzenie tego rodzaju, dlatego że ruch, czyli aktywność fizyczna, która sprawia, że ciało staje się piękne, sprawia, y, połączone z tym, że i robimy to w celu charytatywnym, czyli mamy też piękne dusze, a dzięki temu pięknemu ciału i pięknej duszy piękne będą również serca, ponieważ Fundacja Radia ZET zajmuje się właśnie dziećmi, które przychodzą na świat z wrodzonymi wadami serca. Zawsze idę w Walkathonie, a idę zawsze dlatego, że to jest fantastyczne połączenie aktywności fizycznej, czyli pięknego ciała, które przekłada się na piękną duszę, bo idziemy w celu charytatywnym, a jeszcze w tym konkretnym przypadku przekłada się na piękne serce, bo idziemy na rzecz Fundacji Radia ZET, która zbiera pieniądze na rzecz dzieci z wadami serca.